Mieć.
Dobra, wjeżdżamy dzisiaj bareczki.
Z każdym z was walczyć do utraty tchu.
Ale pierw kapturki na 40.
I bez słów mogę zwalić ciebie z nóg. Wrogu mój, co wykrzywiasz usta? Nie przepraszaj, tylko wstań. Nigdy już nie zobaczysz lustra. Ludzie są po to, żeby żyć i tańczyć. Ludzie są po to, żeby mogli walczyć. Ludzie są i nie będą nigdy lepsi. Ludzie są, tacy są. Ktoś zapłacił za twój ból, za szampana łyk.
4-5 na kaptury.
W tej chwili będziesz miał.
Handle wjeżdżamy 2, 2, 5.
Nie, nie odwracaj się, patrz mi w oczy, patrz.
Kończę rozciąganie.
Ludzie są po to, żeby żyć i tańczyć.
Ostatnia rundka to jest w sumie.
Ludzie są po to, żeby mogli walczyć. Ludzie są i nie będą nigdy lepsi. Ludzie są. Ludzie są po to, żeby żyć i tańczyć. Ludzie są po to, żeby mogli walczyć. Ludzie są i nie będą nigdy lepsi. Ludzie są, nie będą nigdy lepsi. Ludzie są, nie będą nigdy lepsi. Ludzie są, nie będą, nie, nie będą, nie. Nie będą.
Wszystkiego po 3 serie, oczywiście to była moja ostatnia. Kaptury, barki. Rozciąganie hantelkami oczywiście też tak samo. Przód, tył, boki. No i na sam koniec moje ulubione naciąganie bareczków z góry. Co dobrego, co nowego w nowym roku, nie? Piszcie. Jeżeli chodzi o dietę, to jako tako nie ma żadnej, nie?
Jestem ciekaw, czy zrealizuję te 150 i resztę założeń. Czy będę wytrwały, bo ostatnio mam taki lekki kryzys, że trochę mi się odechciewa. Za bardzo gwiazdorzenie może wyłączyło się. Tak więc jedziemy z tematem. Nie ma opierdalanka. Kurwa, w jego w dupę jebana rasa, nie?
Krople Dicoflor Baby bez zbędnych dodatków to sprawdzone wsparcie przy antybiotyku.
Dobra. Lewa, prawa po dyszku. I koniec. Jadę na piłeczkę. Na halę. Dalej rozciągać się.
Ulice są puste jak grubego kiełbia. Internet zamucą, każdy se sprawdza lajki. Tu z dredu w czepcu trzęsą się w święta. W szafkach pod bultami w szafki kitrają małpki. Sam nie wiem, co lepiej wychodzi dziewczynom z osiedla. Tapczanowe jejki czy przedpokojowe trzaski. Topną w kalendarz Waldek Felka Tenia. Nad grobem w rzędach płaczą same laski. Na stypie otyły, że brat jego przegrzał. Ubranie w śliskie garnitur i czerwone skoki Puma Ferrari. Nie był to piękny człowiek o wielu talentach, lecz zawsze frajerów potrafił naraić.
Lewa, prawa rączka, nie?
Czaisz, tu samochody się toczą do myjni, chłopów w nich skrobią po linii, lody w nich robią dziewczyny jak Carpigiani. Na ławkach pranie popada, córki na swoich chłopaków, co kciuki stani napada. Jak pojebani. Nic, nie rób, nic, nie mów, nic, nie myśl, nic, nie czuj, nic, co, nic, nic, nic. Niosła księdzu rentę przez park babinka. Na mszy święte w intencji spraw Marcinka.
Ale się zgrzałem.
Jak karmiła gołębie, zgubiła portmonetkę.
Dobra. Tak więc do zobaczenia na następnym Suka, trzymać się.
Łaski Bożej nie będzie, posiedzi Marcin jeszcze. Syn Elizy.